Dzisiaj jest 6 marzec, to jest dereń jadalny, odmiana o żółtych owocach. Nazywa się Alosza. Bardzo dużo ma pąków kwiatowych. A co za tym idzie? Owoców. Podobno są owoce odporne, te kwiaty są odporne do minus 14 stopni mrozu. A same drzewo do minus 30, chyba iluś. Tak wyczytałam w internecie. Tak, także to jest piękna odmiana Alosza. Taki krzaczek nie za duży. Tutaj jest odmiana, która ma mało pąków i to jest odmiana jantarnyj. Jantarny. Też o żółtych owocach, które są rzadkością. No, nie mogę wyostrzyć. Tu ma tak, to jest jantarny. 4 kwiatuszki i tutaj jeszcze jest piąty, szósty i siódmy. Siódmy kwiatuszek jantarny. Też drzewko takie koło 80 centymetrów. A tu jest odmiana również o żółtych owocach, flava. Muszę pozmieniać te fiszki na świeższe. Flava ma jeszcze zamknięte dosyć pąki. Porównując tamte dwie odmiany poprzednie. I też nie ma zbyt wielu pąków, ale ma więcej od jantarnego. Tak. I są zamknięte. A za chwilkę będzie druga część z kolejnymi odmianami.